Słysząc z ust Chrystusa Pana to stwierdzenie miłujcie waszych nieprzyjaciół, to spontanicznie cisną się do głowy i na usta słowa, jakie co jakiś czas powtarza papież Franciszek, mówiąc, że Ewangelia jest ciągle przed nami. Że te wymagania, jakie wynikają z nauczania Jezusa Chrystusa, to jest punkt, to jest cel, do którego zdążamy. To nie jest coś, co mamy, nie wiem, jakoś z automatu. To jest coś, do czego idziemy. Mimo jednak tej świadomości można odnieść takie wrażenie, że to wezwanie Chrystusa Pana do reagowania miłością i dobrem na uczynione nam zło, to jest poprzeczka o wiele za wysoko zawieszona, bez wyjątku dla każdego z nas. W tych słowach jest taki, można powiedzieć, moment, do którego jesteśmy w stanie nadążyć, jesteśmy w stanie to zrobić, zrealizować. Mianowicie Pan Jezus wspomina również o osobach, które odwzajemniają dobro. Doświadczyłem miłości od kogoś, potrafię odpłacić tym samym. Jakiegoś dobra, potrafię to odwzajemnić. I owszem, jeżeli się postaramy, zmobilizujemy, zmotywujemy, to do czegoś takiego jak najbardziej jesteśmy zdolni. Ale okazać miłość człowiekowi, który jakoś mnie krzywdzi, okazuje mi nienawiść, to jest jeszcze chyba kilka poziomów wyżej. Analogiczne słowa, my czytamy świętego Łukasza, ale analogiczne słowa możemy znaleźć w Ewangelii świętego Mateusza. I są to słowa, które Mateusz umieszcza w tak zwanym kazaniu na górze. To jest to wystąpienie Pana Jezusa, gdzie padają również słowa ośmiu błogosławieństw. I on tak opisuje całą tą sytuację, tak opisuje w ogóle osobę Jezusa Chrystusa, że ktoś, kto to czyta, zwłaszcza jak ma takie korzenie właśnie semickie, żydowskie, to od razu się zorientuje, że Jezus jest tak ukazany, że widać podobieństwo do Mojżesza. Jak na górze Synaj Mojżesz otrzymał prawo 10 przykazań, tak na górze Jezus daje nam prawo Ewangelii. Prawo, które mówi nawet o miłości nieprzyjaciół. Bo to prawo Starego Testamentu i tradycja, która wokół niego powstała, sankcjonowało zasadę odpłaty za zło, czyli inaczej mówiąc prawo do zemsty.
Możemy chociażby w Księdze Powtórzonego Prawa w 19 rozdziale przeczytać o takim ciekawym posunięciu, ciekawym zabiegu. Izraelici typowali 6 miast jako tak zwane miasta ucieczki. 3 z jednej strony Jordanu, 3 z drugiej. To były miejsca, gdzie człowiek, który dopuścił się, doprowadził do śmierci drugiego, ale twierdził, że był to wypadek, że było to nieumyślne spowodowanie zabójstwa, tak byśmy mogli to powiedzieć, to do tych miast mógł się schronić przed zemstą ze strony rodziny. I tam miało mu nic nie grozić. Albo w Księdze Liczb w 35 rozdziale jest mowa o tak zwanym mścicielu krwi. Jeżeli doszło do zabójstwa, to osoba najbardziej spokrewniona z tym, który stracił życie, na niej spoczywał obowiązek dokonania pomsty. Jednak tak jakby im bliżej czasów Chrystusa, im bliżej czasów Nowego Testamentu, to tak kiełkowała, można powiedzieć, taka myśl, że trzeba to jakoś inaczej rozwiązywać. Że na dobrą sprawę to prawo do zemsty to nie prowadzi do niczego dobrego, bo bardzo często kończyło się nakręceniem takiej spirali nienawiści, która trwała przez całe pokolenia. Nie wiadomo było, jak to później przerwać, jak to zatrzymać. Im bliżej czasów Pana Jezusa, tym bardziej to myślenie się jakoś zmieniało. W pierwszym wieku przed Chrystusem żył taki słynny nauczyciel prawa żydowskiego, rabin, nazywał się Hillel i do niego miał przyjść człowiek, który, nie będąc wyznawcą judaizmu, mówi, że ja bym chętnie przyjął wiarę w jedynego Pana Boga i chętnie bym przyjął prawo mojżeszowe i to, o czym mówi Tora, tylko jakbyś zdążył mi to wyłożyć w takim czasie, ile ja potrafię ustać na jednej nodze. Zwracając się tak prowokacyjnie do tego rabina, był przygotowany na jakieś słowa krytyki, czy w ogóle jakieś takie odrzucenie w ogóle tej prośby. Natomiast ten rabin tak popatrzył na niego i mówi, że no to jest możliwe, to dałoby się to zrobić. I mówi tak, bo całe prawo generalnie skupia się na tym. I mówi do niego tak: nie rób nikomu tego, czego byś nie chciał, żeby ktoś uczynił tobie. A wszystko inne to jest tylko wyjaśnienie do tych słów. To już jest myślenie bardzo bliskie, bardzo bliskie Ewangelii. Ale jednak nie jest to jeszcze poziom okazywania miłości nieprzyjaciołom. Czyżby słowa Pana Jezusa były czystą abstrakcją?
No, patrząc w ogóle na nauczanie Jezusa Chrystusa, można dojść do wniosku, że nie powinno tak być, bo Jezus nie wypowiadał słów, nie dawał takich słów, co do których nie było szansy, żeby one się w życiu człowieka jakoś zmaterializowały. Żeby nie było szansy, żeby one stały się rzeczywistością. I w tym tekście jest taki fragment, który można powiedzieć daje nam taki pewien punkt zaczepienia. To są, jakbyśmy mieli Ewangelię Łukasza otwartą, to by były wersy od 32 do 34. Jeśli bowiem miłujecie tylko tych, którzy was miłują, jakaż za to należy się wam wdzięczność? I później jest jeszcze o tych, którzy dobrze czynią, o tych, którzy pożyczają i zakończenie jest w każdym zdaniu to samo. Jaka za to należy się wam wdzięczność? No, Łukasz tą Ewangelię napisał w języku greckim i patrząc tam, w tym momencie, gdzie w polskim przekładzie jest słowo wdzięczność użyte, to tam jest słowo charis, słowo, które znaczy łaska, a nawet więcej, strumień łaski. I to nam daje pewien taki punkt zaczepienia. Jest możliwe realizowanie przykazania miłości nieprzyjaciół, owszem, ale pod jednym warunkiem, że człowiek działa wyposażony w Bożą łaskę, że nie robi tego o własnych siłach i własną mocą, bo mu to nigdy nie wyjdzie. Można popatrzeć i poszukać takich sytuacji u osób, co do których mamy taką pewność, że byli to ludzie, którzy otwartym sercem przyjmowali Bożą łaskę. Chodzi o świętych. I chociażby bardzo znana, rozpoznawalna święta, czczona święta Rita. W jej życiu miało miejsce takie trudne, bolesne wydarzenie, doświadczenie. W 1401 roku został zamordowany jej mąż. To są czasy, kiedy w obecnych Włoszech ten teren podzielony na księstwa, miasta, które funkcjonują autonomicznie, trwały tam takie bratobójcze walki. Rodzina męża, rodzina Mancinich była w to jakoś umotana, w efekcie czego jej mąż Paolo stracił życie. Mieli dwóch synów, Jakuba i Pawła, to byli już chłopcy nastoletni. I rodzina ze strony męża na tych chłopaków i wywierała taką presję i taką świadomość w nich starała się wpoić i wzmocnić, że spoczywa na was obowiązek pomścić śmierć ojca. Spoczywa na was obowiązek zabić morderców ojca. I ci chłopcy w takim przeświadczeniu rośli i można powiedzieć, że do tego się przygotowywali. Ale ich matka, właśnie Rita, wiedziała, że Że to wszystko na nic, że nic z tego dobrego nie wyjdzie, że ojcu i tak życia nie wrócą, natomiast dokonując zemsty, sami staną się obiektem zemsty ze strony tamtej rodziny. Jest taki ciekawy, ciekawy fresk przedstawiający świętą Ritę. W kościele się akcja tego dzieje. Stoi z tymi chłopakami dwoma przed ścianą, na której wisi taki duży krzyż. Jedną ręką tak tych chłopaków obejmuje, drugą wskazuje na krzyż i wytłumaczenie jest takie, że mówiła im: popatrzcie na Jezusa Chrystusa, przebaczcie zabójcom waszego ojca, tak jak Jezus przebaczył tym, którzy Jego skazali na śmierć. To jest przykład z wieku XV, można powiedzieć, czasy dość odległe, ale są i takie bliższe nam, chociażby osoba, życie i działalność błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, do którego, można powiedzieć, przylgnęło to stwierdzenie: zło dobrem zwyciężaj. Jak miało miejsce jego ostatnie w życiu takie publiczne wystąpienie w Bydgoszczy 19 października w 1984 roku, to w trakcie tego wystąpienia on przywołał, to były rozważania różańcowe, słowa, jakie wcześniej wypowiedział Jan Paweł II, słowa takie: Dziękuję Ci, o Matko, za wszystkich, którzy nie dają się zwyciężyć złu, ale zło zwyciężają dobrem. Sam, można powiedzieć, był doskonałą ilustracją do tych słów. Widać, że jest możliwe zrealizowanie w naszym życiu tego przykazania, przykazania miłości wobec tych, którzy wyrządzają nam jakieś krzywdy, ale pod jednym warunkiem, że działamy dzięki i z pomocą Bożej łaski. Amen.